A więc ciężko liska, jestem Kuki, no i w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie kolejne serwery Discord, które mi nadesłaliście. Tak więc my sobie tutaj już zaczynamy, jest to Armia Simonexa. Ja jeszcze na początku przypomnę, zostawcie suba oraz łapeczkę w górę, ponieważ no jesteśmy już blisko trzystu pięćdziesięciu subskrypcji, więc fajnie jakbyśmy to wbili. No i przechodzimy sobie oczywiście dalej tutaj. No i mamy oczywiście regulamin, od którego zawsze zaczynamy. I widzę, że jest tutaj właśnie pisany osobno i nie wygląda to za dobrze. Mm. Mógłbyś to pisać, napisać to w jednej wiadomości i najwyżej później edytować i, póź-, i przy tym byś dodawał coś albo zmieniał. Bo tak to to słabo ogólnie wygląda, co nie? Więc tutaj myślę, że mógłbyś jednak w jednej wiadomości to zrobić. E, mamy tutaj nowości, widzę, wersja jeden zero, ok. Yy, widzę, że już nie ma tutaj emotek, więc słabo, uważam. Yy, tutaj można byłoby zrobić właśnie, yy, dodać dwie gwiazdki na początku i na końcu, to tekst byłby pogrubiony i ładnie by to wyglądało, byłby taki przedział, że tutaj o kanały chodzi, boty, przejrzyście bardziej by było, uważam, lepiej by to wyglądało, więc to można byłoby zmienić, yy, albo odstępy przynajmniej porobić, to już byłoby lepsze. Yy, tutaj jest weryfikacja, ok, yy, spoczko, sprawdzimy jeszcze coś. Yy, więzień, członek, ok, więzień to jest pewnie nie, właśnie nie, osoba, która nie zaakceptowała regulaminu. Ok, mamy witamy, żegnamy. Ogólny tutaj jest. Yy, no tak. Ogólnie. O, tutaj na przykład już jest jakiś przedział, ale tu już nie ma. Tutaj tak samo. Tutaj też nie ma. Ogólnie słabo to trochę wygląda, nie ukrywajmy. Jest tutaj dużo do poprawy, uważam. Yy, rank, role. Yy, tutaj mógłbyś porobić osobną kategorię na na przykład for fun albo inne rzeczy, że na przykład te fanarty, memy, logi na przykład dać gdzieś tutaj, jak jest moderator only. To można byłoby zmienić. No i oczywiście chodzi tutaj również o jakieś symbole. Mógłbyś tutaj jakieś symbole dodać. Yy, emotki na przykład, jedna emotka, ale dwie też mogą być, ale na przykład symbole dwa byś musiał dać. Yy, pouzupełniać te emotki, bo na początku są, później nie ma ich.
Mm, gry Discordowe, no to spoko, że są. Mm, działa, działa, okej, spoko, dobrze, że działa. Mm, powiadomienia o odcinkach, spoko. Gry, tutaj też emotki, partie, bany i warny. A, to jest na Unbelievable, dobra. No i na przykład tutaj bany, warny i tak dalej. I tutaj już są nagle kanały, co nie? Yy. No i można byłoby zrobić tak, że osobny kanał na te wszystkie informacje. Yy, na przykład to można byłoby dać wyżej do informacji. Ekonomia jest spoko, zarabianie. Sprawdźmy. Yy, work. Coś słabo tutaj aktywność widzę, ale trudno. pięć złotych, ok. Mogłoby to być przezroczyste. Ym, ok. Są własne właśnie te napisy, więc tu akurat spoko. No i tutaj słabo to właśnie wygląda. Tutaj to białe mógłbyś usunąć w Paincie chociażby, w Gimpie czy czymś innym. Następna. Okej. No dobra. Y, role. Oj, y, słabo to wygląda. Y, spingować rolę byś mógł. Y, I lepiej by to wyglądało. Autorole. Mm, Okej. Zaznaczmy sobie któreś. Y, I sprawdźmy, czy to dodaje. Tak, dodaje. Spoko. No i sezon pierwszy tu widzę. Spoko. Y, opis sezonu może, albo to wyżej dać. To wyżej dać. Giveawaye są jakieś? Są, ok. Sprawdźmy te role. Role sobie sprawdzimy. No i tutaj tak trochę... Tu jest jakiś przedział, ale później nie ma. A nie, jest levele. W co gram? Te kropki nie pasują. To też do zmiany. No tutaj do poprawy uważam jest dużo. Tutaj jakieś symbole by można było dodać oraz emotki. I lepiej by to, myślę, wyglądało. Takie same puste właśnie napisy. No... Mm, tak średnio to wygląda, umówmy się.
Yy, na pewno jakbyś dodał, to by to lepiej wyglądało, że wiesz, postaranko tutaj duże weszło. Yy, tutaj quizy są, więzienie, kraty, level up. Yy, okej. Spoko. No i sprawdźmy, jak to właśnie wygląda na yy, te role wszystkie. Yy, widzę, że to nie działa tak jak powinno. Te przedziały. Yy, jest taki u mnie odcinek z przedziałów, jak je zrobić. Mógłbyś sobie oglądnąć go i wtedy mógłbyś to zmienić, bo słabo. No to powin-, to w ogóle powinno być pod tym, yy, a nie obok. Więc no. Tutaj no do zmiany to idzie. Emotki można byłoby jakieś dodać tutaj. Yy, te przedziały by myślę, że pomogły, bo mm, no tak mm, trzeba na przykład, wiesz, jak y, nauczysz się na przykład, że rola jest w danym przedziale, to szybciej ją znajdziesz. Tutaj byś musiał trochę szukać, myślę. Troszeczkę, tak więc no to do zmiany myślę, że pewnie będzie. Tak więc przyszedł czas na ocenę, no i ten serwer oceniam na trzy na dziesięć. Mm, dużo brakuje i jest do zmiany. Ekonomia jakaś jest, więc tutaj spoko. Własne napisy w tej ekonomii, giveawaye jakieś. Y, Jest aktywność, są kanały for fun, tam przy tym I G G Trust bocie. Dlatego tutaj jest na pewno podwyższenie. No i przydałoby się poprawić to, co wcześniej mówiłem, więc to mógłbyś właśnie poprawić. Yy, więc przechodzimy do kolejnego serwera. Tak więc kolejny serwer to jest darmowe konta. Brzmi jak scam, nie? Ale mniejsza o to, tym się nie interesuję. Yy, interesujemy się tu oczywiście budową serwera oraz wyglądem, co na nim jest. Dlatego zaczynamy oczywiście od regulaminu. Regulamin yy, to jest spoko. Ten napis tutaj, regulamin serwera Discord. Yy, to jest spoko, uważam. Yy, no i oczywiście jest tutaj podział. Yy, jest tutaj podział właśnie na, mm, admin, znaczy podział regulaminu, co się czego tyczy. Tutaj też spoko, że tak jest. No i tutaj jest, aby zweryfikować kliknij w reakcji oczywiście. Mogłoby to być, myślę, że w osobnym kanale, bo można sobie teraz tutaj odznaczyć rolę i nie będziesz miał weryfikacji, możesz nie widzieć kanałów, ale to jak już tam się chce. Mamy tutaj spis rank.
No i yy, jest jakiś przedział, emotka a napis. Yy, znowu powtórzę, nie jestem jakimś fanem takich właśnie przezroczystych emotek, więc to można byłoby zmienić, chociaż w kategoriach nie wygląda to najgorzej. Jedynie może tutaj trochę. Ale na przykład tutaj nie wygląda to najgorzej. Dlatego tutaj, no, to tak najgorzej nie wygląda mniej więcej. Inny symbol mógłby być, na przykład przerywane paski, przynajmniej, przynajmniej mogłyby być. Mamy również aktualizację. No i ogólnie spoko, że jest opis, co zostało ostatnio dodane. To jest spoko. I tutaj właśnie jest napis nowa aktualizacja, co nowego dodano i jest napisane, jest tutaj oddzielone spoko. Mamy tutaj yy, powitalnie i żegnalnie. Tutaj się coś mi nie ładuje za bardzo, no ale okej. Okay. Nie wiem, czy to po prostu u mnie, czy ogólnie tak się dzieje, ale przynajmniej jakieś są. Od razu mówię, że na tamtym serwerze też widziałem, że są. No i mniej więcej to by było tyle z oceniania. Jeszcze rolę tutaj sobie ocenimy, bo nie ma co więcej oceniać jakby, więc no po prostu taki serwer i tyle do oceny. No i mamy tutaj właściciela, admina. Okej, tutaj emotka normalna jest, więc spoko. A no tak, bo na wiadomościach czasami inaczej. Ogólnie dziwna sprawa jest z tymi emotkami czasami, ale mniejsza. I tutaj jeszcze są role. Yy, ogromne partnerstwo. Spoko połączenie emotek. Yy, tylko na przykład można byłoby symbol zmienić na trzy przerwane kreski na przykład. Te takie cienkie kreski przerwane linią. No i mniej więcej tyle by to było.
Tak więc ja ten serwer oceniam takie pięć na dziesięć. Ym, Akurat to nie jest taka tematyka serwera, która by właśnie... No, w niej nie ma tak dużo rzeczy do aktywności i to tak szkoda, no, może wynika to również z tego, że inna tematyka serwera. Yy, no ale możecie w komentarzu napisać, czy oceniać bardziej po tematykę serwera, czy właśnie w jakim celu on powstał, czy po prostu tak normalnie jak każdy serwer oceniałem do tej chwili.
Ja wam dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się oraz do zobaczenia w następnym filmie. Siemanko!